A dasz radę taką dużą piłkę złapać pośladkami? Tak, cyk, cyk?
A pokazać ci?
<laughs> Nie.
Nie podoba mi się to, wiecie?
O co tu chodzi? O, ło! Dobra, to trzech na prawo i trzech na lewo, tak?
Nie, musisz na tamtą stronę.
Ale nie w tą stronę, najpierw
Na prawo musi iść.
to po jednej osobie wystarczy w sumie chyba.
No co, to już... Aha, bo musimy po kolei.
A,
Bo musimy to po kolei, no.
Żołdin, przesuń się.
Dobra, to stańcie po trzech i my po prostu zejdziemy jedna...
Już, schodźcie. Zaraz. Za szybko trochę.
za wcześnie. Mam nadzieję, że możecie to za mnie zrobić.
Dobra.
Uuu.
Dobra.
Wchodzić, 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 wchodzić.
No, you're right.
Dupa.
Nie wiem, czy jedna osoba nie powinna zawsze zostać, żeby było trochę do ważenia. No, git, git.
Wchodźcie, wchodźcie już.
No, chyba jeszcze nie. Uuu, you good, you good.
Jej. Ej, ale...
Easy.
Olek, na platformę musisz wejść.
Halo?
Mega, mega pomysłowe ogólnie te zagadki.
Ej, fajne!
Bardzo fajne, no, to prawda. Ostatnio były takie długie i takie typowe, a tu są takie bardzo króciutkie i fajne.
Aha.
A, i teraz uwaga, bo teraz się podłoga. To podłogę na później sobie może zostawmy, czy nie? O, aha, to trzeba po całej... Co?
No to czekaj, bo muszę odtąd zacząć, tak?
Torturami psychicznymi? Czemu torturami psychicznymi? Zajebista jest ta gierka. Brońcie tylko podłogi, zejdźcie z tych kafelków.
Zobaczmy, czy musimy tak piłki przenieść najpierw. Zobaczmy.
<coughs> Ale właśnie, może my nie musimy wszystkiego rozwalić, musimy przejść dalej. Oj, piłki nam uciekły.
Ojej.
Nie.
O.
Not good, not good, not good.
Save.
Dobra.
Podaję do przodu. Uiu. Łapcie, piłka.
O kurde.
No cholery wy jedne. Puśćcie mnie, bo piłki nie widzę.
<laughs> Z kluczem
Czemu w tę stronę?
<laughs> No nie.
jeszcze. Oj, dobra, już idźmy.
Ta jedna.
Ej, moja piłka żyje!
Zobaczmy, może to jest...
Piłka.
Łapią, łapią!
Jeszcze jedna.
O, no to powodzenia.
No
O, panie.
<laughs>
Oj.
nie możemy ich do ziemi odbijać.
Tu trzeba się ruszyć tylko prawo, lewo i pilnować podłogi.
Tak.
Idziemy.
A te? Ojej.
Te wrócą.
Oh no.
Te co ścinacie nie wrócą. Dobra, jest git, jest bardzo git, jest bardzo fajnie. Shit.
Ja nie widzę piłki.
Not good. Dobra, to musimy szanować już. Ojej. <laughs> Nice. Agresywnie.
Suńmy się trochę.
Odbijajcie od sufitu, macie dużo pionowych. Struchy!
No.
No tylko.
Wracam.
Idźcie do przodu!
No oj, teraz jest idealnie, niech się tak odbija.
Dobra, nice.
O, o, o.
Jeszcze raz tak samo, jeszcze raz tak samo.
Już może... Nie, już możemy wywalić ją.
Możemy przejść, możemy przejść, możemy przejść, są dwa klocki.
Nie, mamy smoki.
Wywal ją do lewej. No, idziemy, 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 idziemy.
Idziemy, bo możemy ten. Iść.
To ma klucz.
Ale fuks, nie?
No. <laughs>
Kiedy w puzzle zagramy? W puzzle można znowu zagrać w jakiś piątek, jak będzie, albo coś takiego w jakiś inny dzień, który będzie znowu granie na Discordzie.
Boże.
Było ostatnio, nie było cię, Bombix. Chyba że skończymy dzisiaj tą grę, to możemy zagrać puzzle. Zobaczymy.
O.
Dlaczego się...
O co chodzi?
Armata.
Chyba mamy odbić tą piłeczkę głowami, żeby do butelki dotarła.
Dobra.
Dobra.
Rozejdźcie się. O ja, to trzeba tak blisko? Jakim cudem?
Skocz.
A podskocz! Jak będzie piłka. No a zróbmy jakiś taki... Jak my mamy to niby zrobić? Zbijmy się i zaczniemy biec w lewo. No bez kitu.
Aha.
Zbijcie się razem. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wszyscy na lewo. Nie, słuchaj, ty się nie ruszaj. Ty się nie ruszaj. Ty będziesz naszym stoperem. Wszyscy lewo i słuchy biega.
Nie, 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 to przestaje łazić już.
Nie. Wy...
No właśnie.
O! A czemu teraz się...
A z czego to się jakoś wyżej odbiło?
Czemu...
Skoczyłam.
O, wyskoczyłaś. No to byś... To blacha... O, i teraz druga osoba ustawia się tam, gdzie leci piłka od blachy.
Dobra.
Druga osoba dopiero tam, gdzie blacha wyrzucia piłkę.
Nie no, tak wysoko musi być. O!
Dobra, suchy stoi w miejscu.
Rozszerzcie się na całości, rozszerzcie się na całości. Bo to nie ma sensu tak blisko stać. I tak nie możecie tak zrobić.
Trzeba mieć dobry, dobry timing trzeba mieć.
Dobra.
Aha, bo czyli... Jak ona już dolatuje do mnie? A, dobra.
No, taki timing musisz mieć jakby. Za duże szpary macie, znaczy za blisko jesteście na środku, mi się wydaje.
Dobra.
Posuń się trochę do tyłu.
No czekaj, ja muszę...
Nice.
Dobra, czy ją tu.
Dobra.
O! Dobra.
Lepiej, lepiej, nice. Tutaj musisz się przestawić. Porebka. Lewo, lewo.
Przepraszam.
Trollin, rolować się w Eldenie nie umiesz spacją? <laughs> To praktycznie musicie tak wyskoczyć chyba, żeby nie było skoku praktycznie, że piłka was hamuje, tak mi się wydaje.
No.
Ja jeszcze nie miałem przyjemności uderzać, więc nie wiem.
No.
Przepraszam.
Raz, dwa, trzy.
No.
Oj.
<laughs> Jakie to jest porąbane.
<laughs>
Ja się tutaj skupiam.
Ej!
O.
O!
Czemu to nie trafiło? Czemu to tak się stało?
No bo nie wyskoczyłeś, to nie jest takie łatwe, jak myślisz.
Ja pierwszy raz to miałem.
No.
No.
Ej, porebka mi już ścięła troszkę.
Tak, tak.
Nie, poleciała normalnie. U mnie poleciała normalnie.
Nieprawda. Spadła. O, tak właśnie zrobiła.
No.
Nie podoba mi się ten level.
Ja chcę spróbować. <laughs>
Oj.
Ale to jest pojebane.
Skaczmy cały czas.
Nie, to tak nie ten, musisz w odpowiednim momencie.
Musisz...
No.
Chwilę przed uderzeniem w głowę chyba.
Jak ona jest centymetr przed twoją głową.
A, no ja teraz muszę się przestawić. Dobrze. Teraz wiemy, gdzie mogę stać.
<laughs>
Jeszcze tak będziemy stać i czekać, nie?
Nie wytrzymam.
Oj. <laughs>
Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie.
No i chuj, pojechały jak dwa rowery, no.
<laughs> Raz, dwa. To jest jak rytm trochę.
O, zapatrzyłam się.
<laughs> Jak ty to dwa razy odbiłaś?
No właśnie też widziałem.
Ja nie wiem.
No czemu za każdym razem to leci dalej? Jak to jest możliwe? Przecież nawet jak to odbije, to to nie wleci do tego dzbanka.
O, jest.
O!
Uff.
Dorin.
Ej, ale to mi... Dobrze, tylko raz trzeba było.
No, to prawda.
Idź pan z tym kluczem!
Suchy, ostatni, hu.
Jej!
Dobra.
<laughs>
Skucha, skucha.
Zauważyliście, jak bardzo cicho byliśmy w tej grze?
No, bo trzeba było kliknąć.
Bo ja się tak skupiłam.
Bo...
Trollin się nawet wyciszył na Discordzie.
Co on już gra na miucie, na autopilocie?
Tak, tak. Nie, mnie ogólnie alergia atakuje i ja już się mutuję, bo to...
Ojoj.
O, ja też mam to.
Oh no.
Ja mam na pyłki traw.
No to.
Czemu to nazywa się Two Players?
Ja też coś takiego.
Zobaczymy. Może będziemy
A to...
Idź to.
połączeni.
Boję się. Two Players na 6 graczy? What?
Ej.
Ja mogę się ruszyć? Nie.
Nie. To ja i Suchy.
Czy my idziemy sami? Aha, to czekaj. Wait, bo ja muszę...
No idź.
Czemu to jest tylko my idziemy?
No może zaraz będzie... Jest 6 na 6, więc zakładam, że oni zaraz dojdą. Albo nie wiem.
Może to jest jakaś sztafeta czy coś.
A może to jest nas dwie osoby po prostu.
A cztery guziki.
O!
O, zmiana!
What?
Okej. O Boże.
Musi...
Musicie się zgrać.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, tutaj spadam po prostu.
Tu. Tu. I tu musisz...
Podskocz i ona ci musi zamienić w trakcie.
Błagam. Dobra. Czekaj, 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 nie ruszaj się. O!
O, cheater!
O!
<laughs>
<laughs> No.
Mamy, no.
Przy kluczu będzie zmiana pewnie? Tak myślałem.
Ej, ja chciałam
O.
Boże.
kluczyk.
A ty musisz dołem. <laughs>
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 O, zmniejszenie i zwiększenie.
Plus minus? No.
Kolejna zmiana?
What?
O, czekaj. Dobra, tylko teraz...
Czekaj, ja się jeszcze zwiększę. Czekaj, czekaj.
Ja mam...
O.
Dobra, ja mam być mały czy duży?
Nie wiem.
Muszę być taki, żeby cię przeskoczyć, nie?
Średnia bym powiedziała.
Nie, możesz być mały i przejdziesz pode mną.
Nie.
Nie, nie mogę przejść pod tobą.
Jak nie? Albo to trzymaj to.
No ale nie.
Chodź. <laughs> O, po co? A i teraz musi być mały, żeby przejść.
A.
Open the door. Open the door. Patrz. Idź.
Ale czekaj, ty...
Nie, idź, no idź.
No.
Idź, zrób się mały. I po prostu przeskoczysz pode mną. Ja podskoczę i przejdziesz sobie pode mną. No. Git.
<laughs> No ja cię przeniosłem prawie tak.
A nie. A nie, poczekaj, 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 to trzeba na odwrót. Oj.
No, na odwrót.
Bo ty musisz pierwszy, no. Ale ja będę mógł tylko jeden guzik wcisnąć, będąc małym. Dobra, biegnij. Skocz nade mną i biegnij. Ej, ja nie wejdę. Bo schodów nie ma. Bo jedno... A, ten guzik jest schodkiem.
Ale jak zejdziesz na to, wejdź na ten schodek.
No jak no.
No i wejdź delikatnie wyżej. No i teraz idź, otwórz mu tą kratę.
No, no.
O.
No ale ja bo tylko kratę, on nie ma jak... Aha, chyba że zrobisz się duży teraz. Ja ci będę trzymał kratę. Nie, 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 ja ci daję schodki.
A, teraz... Nie, patrz, ty mi schodek dajesz, no.
Ty lecisz, tak, i ty lecisz.
Jej!
Nice. Ej, fajny poziom.
Ej, świetne.
Reszta nie przechodzi. <laughs>
<laughs> Aha.
O, zmiana pary.
A tylko w różnych duetach
O, teraz ja...
No co teraz?
mamy.
Teraz właśnie, co my mamy z blachą robić?
Na górę.
A wskoczyć, spróbuj tam skoczyć.
Spróbuj tam skoczyć.
No nie.
Musicie się zgrać, ona musi podskoczyć, mi się wydaje. Nie, nie wiem.
No, też mi tak wydaje.
No bo co tu?
O.
O,
O!
O kuźwa.
jump!
O, i
Ale!
No
zmieniliśmy.
<laughs>
Nice.
Ja chciałem się ruszyć, a...
Trollin?
Trolli?
Trollin. <laughs>
I co teraz?
Może Trollin kicha.
I co to pokazuje?
To ja klikam myszką, każdy z was może kliknąć.
O ja!
<laughs> Teraz będzie łatwiej, jak wszyscy będziemy...
No faktycznie. Ej! <laughs>
No ale...
Ale jak?
No to się tak nie da.
Jump boosta musicie zrobić, mi się wydaje.
Albo spadać równocześnie, w sensie jakby jedna osoba siedzi na drugiej na głowie, spaść i w momencie spadania
Takie... A druga się odbije?
O, no.
odbić od głowy.
To poczekaj, to... Stój, rzecz.
Trollin?
Trollin.
Na tej
No to robi.
Trollin!
A Trollin nas słucha w...
Co?
<laughs> Czekaj.
Teraz!
Ona, o.
Musisz się w
O!
A, takie.
trakcie, jak spadacie, nie? Musisz podskoczyć, jak spadacie.
Wiem, ale to
Ale czemu ja się dowiaduję o takich trikach dopiero teraz? Na
Oj.
uda się w końcu.
tym poziomie gry.
Ui.
No bez kitu, my takie triki mogliśmy używać na tych innych zwykłych...
Ej, za wcześnie. O!
O!
No.
O ty! Witam, dzień dobry.
Okej.
Siemano. Ui.
A, jeden na drugim chyba.
To właśnie na głowę.
No to wejdź na pompkę.
A.
A jeden musi skoczyć. Skoczcie jeden na ten klocek.
O Boże, co tu się zadziało?
Co się dzieje? I teraz.
I teraz się musisz wybić z mojej głowy.
No.
Wejdź tam na górę i musisz tego skoczyć.
No, ja wiem. Ja muszę timing ogarnąć, wiesz?
Boże.
Okej.
No to lepiej ty ogarnij, ja będę sobie po prostu o.
Ja myślę, że jak jest na dole.
Myślę, ja tak zrobiłem, było za późno. No. Nice.
O, o, o!
O, nice.
Super.
O, no, oho, okej.
Wrócił suchy blacha. Duetów jest milion.
Mam być tu?
Musicie klikać to same czy te chyba. Nie, macie różne te.
Nie, czekaj.
Jedne pod... A wy zmieniliście teraz.
Poczekaj.
O, spacja.
No dobra, ale co? Jak jest do góry?
Wybierz dobry znak, wybierz dobry znak.
Strzałka do góry.
I jej zmieniasz i potem ona musi. O.
Nie, musimy klikać, jak jest do góry.
Tak, jak jest strzałka do góry, no. Bo jak zjebiesz, to obydwie osoby spadniecie.
A.
Dobra, no to czyli jak jest strzałka, to klikam. Dobra.
Nie.
Tak, strzałkę muszą klikać.
Tak, zobacz.
No, czekaj. Okej.
I teraz znowu będzie strzałka, tak? Boże, ja się patrzę na twoją stronę, nie?
O Boże.
Weź klucz.
Już możemy klucz wziąć?
No.
Tak.
Aha.
Aha.
Dobra, weź.
Ja cię kręcę.
Ojoj.
No nie.
Są chyba najśmieszniejsze faile zawsze, nie? Takie obvious. Typu, dojechałem na górę, było mega trudno, to teraz spadnę, bo muszę skoczyć.
Oj.
Potężny, suchy człowiek. Tak mówią o tobie na czacie.
Proszę.
No. Suchy to jest sponsor, on ma tyle skamielin w kieszeniach, że jest za ciężki, żeby skoczyć.
Kurwa.
<laughs> A nie może tylko jedna osoba a nie, bo się robi minus przecież, jak nie jesteście na tym samym poziomie.
Mm.
Dobra. Już myślałam, że będzie łatwiej.
No jest propozycja dla ciebie, Suchy, że
Oj.
I najpierw blacha, potem suchy. Musi lecieć do góry.
jak nie wyrabiasz ze skamielinami, to ci Denachli może podtrzymać.
Ja wiem.
Ja też mogę podtrzymać jak
Ja wiem, że może.
Dużo, dużo dobrych duszy jest na czacie, więc na luzie.
No, ej.
Widzisz, jak go rozkojarzyłeś?
Ja się obraziłem na skamielinę.
Czemu? Co, przegrywasz drugi miesiąc.
Bo nie dostaję za oglądanie.
No to nie wiem, co z tym zrobić, szczerze mówiąc. Ale ktoś inny musiał przetestować, czy dostaje zaglądanie. Może, jaką ty masz rangę? Ty masz VIP-a po prostu, nie?
Czy to istotne?
No jest istotne, bo może to w jakiś sposób jest inaczej określone.
Nie wiem.
Weźcie tego klucz i spadajcie stamtąd.
Nie.
No weź klucz.
Nice.
Ten dźwięk. Ble.
W ogóle Suchy drugi raz przechodzi mapę, bo raz ze mną, raz z blachą.
Fajne to jest.